Cześć, ja jestem Olek i na dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam komplet kart limitowanych do kolekcji Panini FIFA trzydzieści pięć dwa tysiące dziewiętnaście Update. Ja sobie tak ustawiłem, że ligami. Na początku mamy ligę hiszpańską. Jest Atletico Madryt, jest Filipe Luis, Saul, Griezmann. Dalej. Z Barcelony jest Jordi Alba, Messi i Dembele Premium. Z Realu Madryt jest Marcelo, Modric, Vinicius i Bale <clears throat> Premium. Z Interu jest Brozovic, Perisic, Politano i Icardi. Z Juventusu jest Ronaldo i Mandzukic. Z Napoli jest Callejon, Verdi i Milik. Z Molvidy jest Kovac i Scepovic. Z Ferencvaros jest Heister i Lanzafame. Z Porto jest Soares <clears throat> i Corona. Z Manchesteru City jest Laporte, Fernandinho i Sterling. A jeszcze De Bruyne Premium Gold. Ze Spartaku Moskwa jest yy, Melgarejo i Bocchetti. Z P S V jest De Jong i Dumfries. Z P S G jest Alves, Di Maria, Mbappe i Neymar Premium Gold. Z Bayernu Monachium jest Alaba i Müller. Z Borussii Dortmund jest Sancho, Alcacer i Reus Premium Gold. Z Schalke jest Uth i Embolo. <clears throat> I yy, teraz Polska Liga została Gytkjaer i Amaral z Lecha Poznań i Carlitos i Cafu, i Cafu z Legii Warszawy. Jeszcze karty one, no czekajcie, to chyba dwa razy po dwadzieścia coins. No i to tyle. No co, jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!